Witam Cię w 140. odcinku podcastu internetowych sprzedawców i w tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego nie zarabiasz jeszcze na przykład 100 tysięcy miesięcznie. Oczywiście mówię zarabiasz, czyli chodzi o ten przychód, bo już tu nie będziemy liczyli, jaki jest dochód, ile ci z tego zostanie. Powiemy sobie hasłowo 100 tysięcy miesięcznie. Natchnęło mnie do tego to, że ostatnio skończyliśmy kampanię, chyba tam było 9 dni takiej kampanii, 5 webinarów. W sumie było ich 7, bo jeszcze zrobiłem tak zwaną dogrywkę. Wysłaliśmy jeszcze chyba kilka maili, znaczy nie kilka, chyba z 5 maili w poniedziałek, no i to się skończyło na łącznej kwocie 1 200 000 złotych sprzedaży aplikacji opartych na sztucznej inteligencji, takich jak SEO Writer AI, do tego jeszcze pakiet kursów, no i taki 7-dniowy coaching, warsztaty właśnie dotyczące sztucznej inteligencji. No i tam zadałem takie pytanie, jaki jest cel uczestników, tych osób, które były na tych warsztatach, które przychodzą systematycznie na te 7 takich spotkań. No i tam często były właśnie takie hasła, że chcę zarabiać 10 tysięcy złotych miesięcznie, ale były też osoby, które pisały mi, że chcą, mają taki cel zarabiać 100 tysięcy miesięcznie. No i obserwuję też wiele osób, które się ode mnie uczą, czasami wiele lat i zadaję sobie pytanie, dlaczego jeszcze nie osiągnęły tego wyniku, czyli nie chodzi nawet o to, że jeszcze nie zarabiają na przykład tych 100 tysięcy, nie mają tego miesięcznego przychodu 100 tysięcy miesięcznie, tylko bardziej chodzi o to, że jakby nie robią tego, co im mówię, robią wiele innych rzeczy. Wydaje mi się, że robią to, co im powiedziałem, bo są pilnymi uczniami, ale nie wdrażają tego. No dzisiaj właśnie tak zastanawiałem się, gdzie jest ta różnica, co ja robię inaczej. Oczywiście ja też, jak dzisiaj tutaj przygotowując się do tego podcastu, tak sobie przypominałem, jak to było, to my też jak zaczęliśmy robić takie pierwsze, większe kampanie product launchowe, no to też pamiętam, że nie zawsze to wszystko tak wychodziło, nie było kwot na zasadzie tego miliona z jednej kampanii. No i jak sobie tak przypominam, to bardzo często właśnie było tak, że mieliśmy jakiś sposób, coś tam sprzedawaliśmy, mieliśmy jakiś pomysł na produkt i to ciągnęliśmy czasami przez pół roku, czasami przez rok i w którymś momencie zaczęliśmy rozumieć, że możemy sprzedawać coś lepszego, coś większego. No i skąd się to wszystko bierze? Skąd się bierze ta różnica, że niektórym to wychodzi, niektórzy od razu łapią to, co mówię, robią lejek sprzedażowy, od razu mają może nie aż tak zawrotną sprzedaż, ale gdzieś te 10-20 tysięcy już takie pierwsze kampanie gdzieś tam są generowane, później skalują to wszystko, podnoszą cenę i zaczyna to wszystko wychodzić. Czyli niektórzy potrzebują na to 10 lat, a inni są w stanie to zrobić w pół roku. I to nie jest jakaś różnica w inteligencji i tak dalej, czy tam w wiedzy, tylko właśnie chodzi o to te robienie rzeczy właściwych, a nie robienie rzeczy właściwie. Czyli na przykład można właściwie nagrywać rolki, można ich nagrywać dużo, można być w tym systematycznym, ale to ci na przykład nie przyniesie 100 tysięcy w miesiąc, ale możesz robić rzecz właściwą, czyli na przykład dzięki rolkom budować sobie listę mailingową. No i dzisiaj powiem o tych rzeczach, które w mojej opinii możesz robić inaczej, żeby po prostu osiągnąć lepsze efekty, żeby jeszcze ta wiedza z tych podcastów, z tych 140 odcinków, gdzie między innymi właśnie mówię o lejkach sprzedażowych, o tym, jak zmieniać swój biznes, żeby zarabiać więcej, o takich bardzo logicznych rzeczach, o liście mailingowej, żeby to wszystko jeszcze podnieść na wyższy poziom, żeby wreszcie zaczęło ci to wszystko wychodzić. No i pierwsza podstawowa rzecz, To taka rzecz zero, bo tutaj mam wypisane, mam zawsze taką mapę myśli, co chcę powiedzieć. A to mi wpadło dzisiaj, tak trochę przez przypadek, bo słuchałem dzisiaj, jak moja żona słuchała sobie podcastu u żurnalisty, to ja też jedząc tam sobie obiad, wspólnie gdzieś słyszałem, co tam mówili. Zresztą lubię podcasty żurnalisty. No i tam była pani, nie pamiętam nazwiska, która rozwinęła tutaj w Polsce taką firmę sprzedającą kolagen i ona właśnie opowiadała o tym, że jak pojechała do cioci do Ameryki, no to ta ciocia z Ameryki miała tam z mężem jakieś takie milionowe biznesy, dużą firmę, dobrze prosperującą i ona właśnie pierwszy raz zauważyła, jak ktokolwiek liczy coś w milionach. I w ogóle ona miała coś takiego, że nie była w ogóle przyzwyczajona do liczenia na poziomie miliona. Miała już jakąś tam pierwszą firmę, już zaczęła raczkować z jakąś tam sprzedażą chyba butów, ale dopiero to ją olśniło, że można od życia chcieć więcej niż tylko powiedzmy takiej firmy, gdzie chcesz przeżyć, chcesz mieć tyle, troszeczkę więcej niż na etacie. I myślę, że tutaj jest jakby ten pierwszy w ogóle punkt, że żeby zarabiać te 100 tysięcy miesięcznie, to po pierwsze i najprościej trzeba tego chcieć. I to jest w ogóle podstawa. Ja oczywiście jakby z moim mindsetem wydaje mi się, że wszyscy chcą tego, no bo ciągle ludzie mówią albo narzekają, że mają mało pieniędzy, że chcieliby zarabiać więcej, a gdyby zarabiali tyle i tyle, to co by im się w życiu zmieniło, gdyby wygrali w totolotka. I mi się zawsze wydawało, że ludzie świadomie chcą zarabiać więcej. Ale po latach stwierdziłem, że to nie jest wcale takie oczywiste. Ludzie coś tam chcą. Znaczy, cały problem jest w tym, że większość ludzi nie wie, czego chce. To w ogóle od tego musimy zacząć. Więc jakby pierwszy w ogóle punkt, żeby ci to zaczęło wychodzić i żeby wejść na wyższy poziom sprzedawania, zarabiania pieniędzy, to musisz mieć jasno, krystalicznie ustalony cel. Ty musisz wiedzieć, czego chcesz. Jeżeli to jest te 100 tysięcy miesięcznie, to ty musisz jasno wiedzieć, że te 100 tysięcy miesięcznie chcesz. Dopiero później oczywiście szukasz sposobu, albo właśnie ta nasza podświadomość pomaga nam szukać tego sposobu i nie ma tutaj, jakby nie mówię tutaj o prawie przyciągania, że leżysz i czekasz, aż coś ci przyjdzie, bo to nie ma żadnego sensu. Pamiętam, jak kiedyś jedna z moich klientek powiedziała mi, że ja nie zarabiam tyle, ile powinienem, bo jakieś tam mam obciążenia karmiczne jakieś tam. No i teraz sobie właśnie myślałem o tym milionie w 9 dni. I tak sobie pomyślałem, że tak naprawdę chyba nic się nie zmieniło w mojej karmie. Po prostu zbudowaliśmy większą listę mailingową, po prostu mieliśmy trochę inny produkt, po prostu przez to, że nagrywam tyle TikToków, piszę książki, nagrywam podcast, coraz więcej osób jest w stanie ode mnie kupować, coraz więcej osób się o mnie dowiedziało i nie wiem, czy to ma związek z moimi obciążeniami karmicznymi, czy z jakimiś innymi elementami. Po prostu zarobiłem więcej pieniędzy ekonomicznie. Więc jestem jak najbardziej za tym, żeby ta psychologia, ta podświadomość, afirmacje, wiara w siebie, żeby to wszystko cię wspierało, bo często o tym mówię, ale samo myślenie i leżenie na kanapie i wizualizacja jakichś tam rzeczy bez jakiegokolwiek ruchu, bez sposobu na to, jak możesz te pieniądze zarobić, no to raczej tutaj nie znam takich osób, które by z leżenia przyciągnęły pieniądze. To fajnie się sprzedaje w książkach, bo pewnie jakbym miał taki kaprys i bym pisał takie książki, to też bym opisywał. Zresztą mi się wielokrotnie wydaje, że te wszystkie książki które mówią o prawie przyciągania i o tych wszystkich historiach. To są takie historie, że my też możemy usiąść i po prostu je napisać. Znaczy, nie jestem tego pewien, ale każdy z nas może sobie usiąść i zacząć pisać książkę, że przyszedł do mnie klient, który był mega biedny, a miał tam jakąś, nie wiem, rzeźnię i już prawie bankrutował, ale powiedziałem mu, że bądź wdzięczny i pisz sobie afirmację i przywrócił do mnie po miesiącu i powiedział, że leci z żoną gdzieś tam na wycieczkę, bo teraz już są milionerami, spłacili długi. Nie mogę podać nazwisk, bo to jest oczywiście, to jest prywatność, którą muszę chronić, no i ja mogę pisać takie książki, więc to się świetnie sprzedaje w książkach, czyli wystarczy wierzyć i wszystko się wydarzy. Ja uważam, że trzeba wierzyć i jak najbardziej to wsparcie psychologiczne jest mega, mega ważne i bardzo często o tym mówię, ale bez działania, bez pomysłu na to lub też bez poznania osoby, która ma pomysł, bo nie zawsze, pamiętaj, jakby też kolejna rzecz, nie zawsze ten biznes i te 100 tysięcy wynika z tego, że ty coś umiesz, coś wiesz, coś zmieniłeś, tylko często poznasz jakąś osobę, gdzie wasze jakby predyspozycje, pewne talenty, pewne umiejętności zaczną tak się uzupełniać, że właśnie wejdziecie na wyższy poziom. Więc pierwsza bardzo ważna kwestia to musisz chcieć mieć te 100 tysięcy miesięcznie, uwierzyć w to, wyobrazić sobie siebie, jak będziesz z tym funkcjonował i najważniejsze, ja uważam, że większość osób boi się, przerażające jest dla nich zarabianie dużych pieniędzy. Niby mówią, że chcą, ale uważam, że gdy pomyślą sobie, że mieliby z jednego dnia przeskoczyć z 5 tysięcy na 100 tysięcy, to jest to dla nich wizja tak przerażająca, że mózg znajdzie każdą wymówkę, żeby jednak tych pieniędzy nie zarabiać. No i dlatego tutaj jest bardzo ważne, żeby przebywać z osobami, które zarabiają duże kwoty, mieć gdzieś je w swoim otoczeniu, pracować dla tych osób i żeby zrozumieć, móc dotknąć osobę, która naprawdę zarobiła te 100 czy ten tysięcy, czy ten milion i nie zniknęła, nic jej się nie stało, nie porwali jej, kosmici jej nie zaatakowali. I tak samo jak właśnie w podcaście u żurnalisty, gdzie ta pani mówiła o tym, że pojechała do tej swojej cioci i dopiero kontakt z nią, z tym, że ktoś liczy w milionach, to, że tę osobę mogła dotknąć, że to jest realne, dopiero ją to obudziło, że ta osoba, ta jej ciocia jest taka sama praktycznie jak ona i też ona może. Więc uwierzenie w to, że ktoś może mieć takie efekty, to już jest bardzo dużo. Dlatego ja też pokazuję te swoje efekty, nie dlatego, żeby się lansować, bo ja to robię już od wielu, wielu, wielu lat, ale właśnie, żeby pokazać kimś osobom, słuchaj, jestem normalnym kolesiem i jestem w stanie to osiągnąć. Też zaczynałem, jak zaczynałem, byłem beznadziejny, sprzedawałem za 3000 zł, teraz w skali miesiąca mamy na przykład 1 200 000. I opowiadam, co zmieniłem, żeby to osiągnąć. A zmieniłem bardzo dużo, szczególnie w myśleniu, ale też oczywiście w działaniu. Chociaż myślenie o sobie, o swoich możliwościach powoduje, że łatwiej nam się działa. No jak już mamy to zero, sobie powiedzieliśmy, czyli musisz w to uwierzyć i nie bać się tych dużych pieniędzy. Druga kwestia to jest to, że twój model biznesowy nie jest w stanie ci dostarczyć tych 100 tysięcy miesięcznie. Czyli na przykład, bo tutaj mamy pewną skalę. Jeżeli ktoś ma salon fryzjerski i stoi i strzyże te osoby, no to żeby zarobić więcej pieniędzy, powiedzmy, jak wszystko sobie policzy, zapłaci te ZUS-y, pensje, lokal i tak dalej, to zostaje mu 5 tysięcy złotych.
No to jeżeli on będzie leżał na sofie i sobie wyobrażał, wizualizował sobie 100 tysięcy miesięcznie, a nie zmieni nic w swoim modelu biznesowym, czyli w sposobie prowadzenia biznesu, no to ekonomii nie nagniesz. No raptem nikt przyjdzie, ktoś i nie powie, proszę bardzo, 100 tysięcy zastrzyżenie, bo tak nie działa ekonomia. Musiałaby ta osoba na przykład mieć 10 salonów, żeby osiągać poziom, jeżeli z tego ma 5 tysięcy, no to musiałby mieć 10 salonów, żeby osiągnąć poziom 50 tysięcy, czyli 20 salonów w różnych miastach, no bo nie otworzymy 20 salonów w jednym mieście, więc musiałby mieć 20 salonów w różnych miastach, żeby osiągać 100 tysięcy przychodu. Ale jak tutaj na logikę sobie tak spojrzymy na to logicznie, no to jeżeli masz 20 salonów, gdzie masz zatrudnić 20 menadżerów, no bo nie możesz się sklonować, no to masz po pierwsze dodatkowe koszty, po drugie musisz też się zmienić jako człowiek, bo musisz nabrać nowych kompetencji. Wcześniej strzygłeś, czyli przychodziła do ciebie osoba, która miała włosy na głowie i ty jej robiłeś piękną fryzurę. A teraz masz zarządzać ludzi, czyli musisz być bardziej psychologiem, biznesmenem, zarządcą, osobą, która zarządza projektami, niż osobą, która używa nożyczek. No i wiele osób nie jest sobie w stanie pozwolić na to, żeby zmienić swoją tożsamość. Czyli ja jestem fryzjerem, ja jestem milionerem, zarządcą biznesów. Dla niektórych jest to tak nudne, bycie przedsiębiorcą i milionerem. Znaczy może milionerem nie jest nudne, ale bycie przedsiębiorcą, takim zarządcą jest tak się wydaje nudne dla tych osób, że one wolą swoje ciekawe, biedniejsze życie, ale tutaj sobie będę strzygł. Więc musisz zmienić model biznesowy i dlatego ja ciągle mówię o tym modelu produktów cyfrowych, bo tutaj jest potężna marża, więc jakby dla mnie sprzedanie, nie wiem, 1000 sztuk produktów, a sprzedanie 100, nie ma tutaj żadnej praktycznie różnicy, jeżeli chodzi o obciążenie serwerów i tak dalej, więc ja nie muszę zatrudniać od razu 20 razy więcej osób, ja nie mam na głowie 20 razy więcej, bo z produktów cyfrowych tak naprawdę już później zwiększa ci się tylko ta kwota, która wpływa i większość z tych pieniędzy, już ten nadmiar po prostu zostaje tobie, oczywiście po zapłaceniu podatków i tak dalej. Ale gdybyśmy chcieli tak wyskalować swój biznes, żeby ten 1 000 000 złotych mieć z usług, no to musiałbym zatrudnić o wiele więcej osób, a więcej osób to są kłopoty i problemy i nie miałbym tej satysfakcji, tej zabawy z tego, że sobie robię 5 webinarów, wysyłam parę maili, nagrywam sobie kursy, świetnie się bawię i zarabiam duże pieniądze, bo gdybym miał to w usługach, to pewnie te wszystkie osoby, które musielibyśmy obsłużyć, ci wszyscy pracownicy, bo każdy pracownik, każdy klient to jest potencjalny generator jakiejś tam oczywiście radości z życia, ale też pewnych problemów. No i ty musisz te problemy rozwiązywać albo zatrudnić kogoś, kto będzie te problemy rozwiązywał i ten biznes nie jest stabilny. I musimy mieć tutaj świadomość, że nie w każdym biznesie jest tak łatwo zrobić 1 200 000 w 9 dni, bo na przykład w usługach byłoby to mega ciężkie i nie byłoby tak przyjemne i tak łatwe do obsłużenia, jak na przykład w produktach cyfrowych, kursach, szkoleniach, aplikacjach. Druga rzecz to jest brak koncentracji. To jest w ogóle totalnie Odjechana rzecz i ja ciągle to obserwuję, już trochę niestety jestem skrzywiony przez to, jak wszędzie widzę, jak ludzie marnują czas. Jeżeli ktoś mówi, Mirku, chcę tam 10 tysięcy miesięcznie, chcę 100 tysięcy, powiedzmy ktoś gdzieś tam pracuje sobie na etacie, zobaczył, że może mieć aplikacje nasze do sztucznej inteligencji i za ich pomocą będzie na przykład obsługiwał firmę. No bo jeżeli masz na przykład nasze narzędzie Somi iWriter, no to myślę, że nawet dziecko tam sobie poradzi, bo wpisujesz, czym się zajmuje ta firma, której prowadzisz fanpage, ona ci generuje posty na Instagram, na Facebooka, no na wszystkie media społecznościowe. Do tego masz narzędzie Grafika AI, która ci stworzy bardzo fajną grafikę. Jak nie, to w Canvie, to jesteś w stanie się tego nauczyć, myślę, że spokojnie w miesiąc. No i te osoby mogłyby to osiągnąć, ale niestety są nieskoncentrowane, no bo musisz się skoncentrować na tym, żeby zdobyć tych klientów, żeby jak najlepiej zrobić tą robotę, żeby poświęcić te na przykład parę miesięcy, żeby ciężej popracować i skupić się właśnie na tym. Czyli jak masz wyjść wieczorem z koleżankami na kawusie, no to mówisz sobie, no nie, no bo teraz zmieniam swoje życie i w ten piątek, w tą sobotę po prostu zaiwaniam po godzinach. Nie mówię, że masz to robić cały czas, bo ten work-life balance sobie możesz gdzieś tam zachować, ale mówię o tym, że jak chcesz coś ponadprzeciętnego zrobić, chcesz zmienić coś w swoim życiu, to musisz pracować ponadprzeciętnie, czyli się skoncentrować na tym, co masz robić. A ludzie już, jakby to jest ten problem, że ludziom się wydaje, że jeżeli dostają kurs, dostają wiedzę, kupują sobie książkę, gdzie ktoś ich uczy, jak to jest zarabiać szybciej większe pieniądze w produktach cyfrowych, gdzie ten biznes jest o wiele łatwiejszy, przyjemniejszy i tak dalej. I przeważnie tam się opisuje, jak wygląda takie życie, gdy wysyłasz mail, no i rano i masz powiedzmy tyle pieniędzy, że musiałeś na to pracować przez rok. I ta wizja jest niesamowita. Możesz sobie pójść na plażę, wypić kawę, pójść do restauracji, wieczorem sobie zrobisz webinar, czyli dobrze się bawisz, masz fajny styl życia i zarabiasz ponadprzeciętnie. Ale większość osób zamiast tej ciężkiej pracy, która nas do tego doprowadziła, no to biorą sobie ten wierzchołek góry lodowej, czyli kawa w Starbucksie, laptopa sobie wezmę, zrobię sobie zdjęcie. Co z tego, że w poniedziałek wracam do korpo, ale zrobię sobie zdjęcie, czyli ten efekt można odegrać aktorsko, ale jeżeli chcesz, żeby to było realne, no to musisz niestety zakasać rękawy i musisz niestety ciężko pracować nad tym, żeby to zrobić, czyli skoncentrować się na tym, co masz zrobić. I tam połowa rzeczy nie będzie wychodziła, dlatego musisz to powtarzać, musisz mieć silną psychikę, żeby się nie poddawać i po prostu iść do przodu. No i właśnie to jest ta trzecia rzecz, czyli to, że ludzie się zbyt szybko poddają. U nas, tak jak mówiłem, często tak trwało, jak sobie to przypominam, nawet tam gdzieś powiedzmy sprawdzam sobie faktury sprzed wielu, wielu lat, że wydawało nam się, że mamy już na to sposób, nie? Że coś tutaj właśnie zatrybiło, że te kampanie działają i cieszyliśmy się, nie wiem, z wyniku 50 tysięcy w miesiącu, no ale później gdzieś tam dochodziliśmy do wniosku, że ktoś może to zrobić więcej, ktoś zarabia więcej na takich akcjach i zadawaliśmy sobie pytanie, gdzie popełniałem błąd. Na przykład naszym błędem było to, że za nisko wycenialiśmy nasze produkty, że w sumie robiliśmy wszystko tak jak inni, Ale nie zauważyliśmy jednego bardzo ważnego czynnika, też może to się wynikało gdzieś tam ze strachu, że łatwiej sprzedać taniej, czyli nie podnosiliśmy cen. I na przykład takie rzeczy powodują różnicę. I jesteś tutaj też ze mną po to, że ja ci powiem, że słuchaj, przez ileś lat popełniałem błąd, na przykład za nisko wyceniałem swoje kursy. Ja teraz widzę, już w tym tygodniu widziałem ze 2-3 osoby, które oglądam, które są bardzo fajne, szanuję je, mają fajną wiedzę, ale te osoby na przykład za nisko, ja się dziwię, dlaczego tak tanio sprzedają swoje kursy, szkolenia i tak dalej. My też ponosiliśmy jakieś tam porażki, albo dopiero teraz patrząc z tej perspektywy widzę, że to była porażka, że może za późno coś zmieniliśmy, ale to jest jakieś moje doświadczenie, którego się nauczyłem i dlatego tutaj jesteś, że ja ci o tym jestem w stanie opowiedzieć. No i teraz wiele osób po prostu zbyt szybko się podda. To jest ten właśnie wspomniany zapał, a tak naprawdę musisz się obudzić kolejnego dnia, jak wieczorem ci nie wychodzi, to idziesz spać, rano wstajesz i znowu próbujesz. Czasami możesz to robić przez wiele lat, ale musisz posuwać tą pracę do przodu. Jeżeli chcesz zbudować listę mailingową, która jest podstawą, no to robisz dzisiaj, ustawiasz sobie jakiś tam autoresponder, połowa rzeczy ci nie wyjdzie, piszesz do supportu, dopytujesz się, czego tam nie wiesz, nie rozumiesz. Wiem, że to jest mega skomplikowane na początku dla wielu osób, mega trudne, no ale wszystko na początku jest mega trudne, dla mnie też było mega trudne, jak sobie przypomnę, ale idziesz spać, budzisz się rano i robisz kolejny krok i coraz lepiej to wszystko zaczyna wychodzić, a później zaczynasz rozumieć, że wszystko to jest tak naprawdę łatwe. Czwarta rzecz, niesamowita, to też wszystko siedzi w głowie, to jest strach przed porażką. Myślę, że jest takie coś też jak strach przed sukcesem, no bo mówiłem, że wiele osób się boi tych większych kwot, boi się, że jak zacznie zarabiać więcej, to na przykład straci przyjaciół, że się zmieni, że może pieniądze przewrócą ci w głowie, ale wiele osób się po prostu boi porażki, czyli mamy jakąś wizję siebie, czyli stajemy przed lustrem i sobie myślimy, jesteśmy średni, może nie jesteśmy wybitni, może ktoś zarabia więcej, może ktoś ma lepsze efekty, ale nie jest też tak źle, czyli mamy jakieś tam zdanie o sobie. Mamy oczywiście ambicje, chcielibyśmy więcej, ale teraz tak, jeżeli my sobie stworzymy tą właśnie wizję, naczytamy się tego, jak to jest fajnie być tym milionerem internetowym, zarabiać na kampanii 1 000 000 złotych i mamy tą wizję, że to niedługo nas będzie czekało, tak, że ja, ten super bohater, ta osoba, która stoi przed lustrem, wreszcie się stanie tym internetowym milionerem i dołączy tutaj do tej Alei Sław. I ta wizja, ten sen jest tak piękny i to marzenie, że w momencie, kiedy zaczynasz robić te pierwsze kroki, czyli gdzieś tam tworzysz ten landing page, nie? Czyli zaczynasz pracować nad swoim kursem wideo, musisz podłączyć płatności. No i za każdym razem, na przykład, nie wiem, zaczynasz ustawiać reklamę, dostajesz bana, boisz się, że tam pieniądze ci znikną, są jakieś problemy się pojawiają. No i tak sobie myślisz, kurde, tu mam taką wizję, już tam paru osobom powiedziałem, że może będę te kursy sprzedawała, ale teraz tak, a jak ja się napracuję, narobię, wyślę te maile, zorganizuję webinary i mi się nie sprzeda.
No to jak ja sobie spojrzę wtedy w oczy przed tym lustrem? Co powie o mnie otoczenie? Co powie rodzina, znajomi? Czy nie lepiej jest kupić kolejny kurs i gdzieś tam wrzucać, edukuję się, rozwijam się, już niedługo nagram swój kurs i ogólnie no po prostu tworzyć sobie taką wizję. I to jest o wiele łatwiejsze, bo tu nie poniesiesz porażki. Nie da się ponieść porażki, kupując kolejne kursy, no bo tak, kupujesz sobie kolejny kurs, no to zawsze powiesz, że to ten, który nagrał kurs, to on jest zły i on ci to źle wytłumaczył, bo ty myślałeś albo myślałeś, że to będzie inaczej i kupujesz kolejny, więc to jest wina tamtej osoby, nie twoja. No i dopóki nie weźmiesz tej odpowiedzialności za siebie i jakby nie uświadomisz sobie, że życie nie składa się tylko z sukcesów, szczęśliwych chwil, że wszystko nam wychodzi. Oczekiwanie w ogóle na to, że życie ma być tylko kolorowe, że życie ma być tylko sukcesem, a brak sukcesu, a porażka to jest coś w ogóle dziwnego. Ludzie się ogólnie dziwią, jak ponoszą porażki i są źli na świat, na inne rzeczy, a tak naprawdę to jest tak samo naturalne. Sukces jest tak samo naturalny jak porażka i nie jest to ani dobre, ani złe. Po prostu musisz się nauczyć, że to jest część twojego życia. Po prostu idziesz przez to życie, przez te chaszcze i po prawej stronie masz porażki, po lewej stronie masz sukces, możesz mieć odwrotnie, ale to jest najbardziej naturalne, co może być w twoim życiu. Więc nie możesz, bojąc się porażki, po prostu skasować sobie możliwości na swój sukces. Ja bym ci proponował właśnie, żebyś się pchał albo pchała w porażki. Ty masz marzyć o porażkach, bo to będzie znaczyło, że robisz postępy, że kolejna rzecz ci nie wychodzi, ale masz wstać rano i znów próbować, dopytywać się, pisać do mnie, do innych osób. Tu mi nie wychodzi. Szukać osób, które ci w tym pomogą. Może znaleźć sobie wspólnika, kogoś, z kim to zrobicie wspólnie. Ale każdego dnia musisz iść do przodu. Piąta rzecz to jest błaha, ale ludzie nie budują listy mailingowej. Pomimo że ja o tym cały czas trąbię, no to osoby kiwają głową, tak, tak, oczywiście lista mailingowa, ale tam wrzucą parę rolek i nie mają ani landing page, ani czegoś, co dadzą za darmo, nie organizują webinarów. I ja uważam, że nawet jeżeli jeszcze nie masz listy, jeżeli nawet jeszcze nie masz produktu, to już masz ćwiczyć, masz robić live'y, włączać sobie czy tego TikToka, czy Instagram i robić live'a, opowiadać o swoich produktach. Nawet jeżeli jeszcze ich nie masz, to się przygotowuj. Ostatnio czytałem fragment takiej książki, gdzie właśnie mówiono o sprzedaży obrazów. Ona dotyczy statystyki, czyli przeważnie ta intuicja nas zawodzi. I tam mówiono o tym, jak odnieść sukces, jeżeli chcesz być znanym artystą, znanym malarzem. I się okazało, że statystycznie to wcale nie chodzi o jakiś talent, tylko chodzi o to, że osoby, artyści, którzy są drogo kupowani, którzy odnieśli sukces finansowy i przy okazji artystyczny, tak naprawdę różnica nie była taka, że oni lepiej malowali, czy mieli jakieś, nie wiem, lepsze wyczucie, znali się lepiej na sztuce, tylko po prostu wystawiali częściej w większej ilości miejsc swoje prace. Czyli po prostu robili w moim przypadku więcej webinarów i więcej live'ów I tak samo oni po prostu w większej liczbie miejsc byli z tymi obrazami. Ja na przykład podziwiam, czasami mi się wyświetla taka kapela chyba ze Szkocji, grająca taki funky na TikToku, zespół rockowy. I co oni robią? Oni właśnie robią to, co jest tą moją ideą. Nie marudzą, że nie mają fanów, nie mają wyświetleń na Spotify, tylko biorą sprzęt, zamiast próbować u siebie gdzieś tam w jakiejś kanciapie, w komórce, to biorą sprzęt, stają sobie na środku ulicy i grają zawalistą muzę i mają z tego radość. Ludzie to nagrywają, wrzucają na TikToka i ja to widząc po prostu wszedłem sobie na Spotify, wyświetliłem ich, czy tam odsłuchałem ich muzykę, gdzie no tam pewnie zarobili jakiś ułamek grosza, ale przynajmniej nie siedzieli, nie czekali, aż ktoś do nich przyjdzie, firma, wytwórnia ich zaprosi, wyda im płytę, zaprosi ich na koncerty, tylko powiedzieli, skoro wy do nas nie chcecie przyjść, to my się wpakujemy do was. I to jest właśnie ta idea. Jeżeli jeszcze nie sprzedajesz, nie masz jeszcze tego tunelu i tak dalej, to ćwicz przynajmniej sprzedawanie na live'ach. Włącz telefon i po prostu zacznij sprzedawać, ale musisz mieć co sprzedawać. Biznes się opiera na trzech filarach. Musisz mieć produkt, ruch i ofertę. Więc jeżeli nie masz oferty, to nie wyślesz nawet na tym live'ie, nawet jakby ludzie chcieli ci zapłacić, to ci nie zapłacą, bo ich blokujesz. Przepływ pieniędzy zablokowałeś, bo nie można tobie przelać pieniędzy. Jeżeli nie masz ruchu, czyli nie wyświetlasz się, nie pokazujesz się, nie mówisz, że ludzie mogą coś od ciebie kupić, no to jak masz sprzedawać? No jeżeli nie masz produktu, czyli ja nie mogę od ciebie niczego kupić, bo nie stworzyłaś tego produktu, no to jak masz zarabiać pieniądze? Jak można chcieć zarabiać 100 tysięcy miesięcznie, jeżeli nie masz produktu, nie masz dla mnie oferty, to co masz tylko marzenie, to jest ważne, ale tylko marzenie i powiedzmy, nie wiem, wizualizację tych 100 tysięcy, to jest za mało. Musisz po prostu, jak w tym kawale, ten los wysłać, tak jak ludzie, którzy modlą się, żeby wygrać totolotka, to Bóg im mówi, to przynajmniej ten los wyślę, ja bym ci z chęcią pomógł. I właśnie tak często jest z osobami, które chcą dużo, ale nic nie wkładają takiego namacalnego, nie robią pierwszego kroku. Czyli tą szóstą rzeczą to jest zbyt rzadko po prostu proponujesz swoje produkty, zbyt rzadko robisz live'y. Zacznij od tego, zanim zbudujesz ten tunel, to już zacznij proponować swoje produkty, a live'y są darmowe. Włączasz i masz widzów i ćwiczysz sobie, możesz gdzieś tam sobie ściągnąć moje, czy wejść na YouTube'a, obejrzeć moje webinary. One są mega skuteczne i po prostu skopiować schemat, który ja wykorzystuję. No i siódma rzecz bardzo ważna, też o tym ostatnio pisałem, bo codziennie piszę takie podsumowanie dnia. Wrzucam to na mojego Facebooka, na fanpage Mirosław Skwarek, no i na Instagramie, na storiesy, więc jeżeli chcesz sobie czytać takie wzmacniające słowa i moje wnioski, przemyślenia, to oczywiście Ci polecam. Wielu osobom to pomaga w ciągu dnia, od tego zaczynają dzień. No i też tam o tym napisałem, że nie pamiętam, jaki to był film, nie pamiętam, jaki to był piłkarz. Wiem, że grał w jakiejś francuskiej drużynie i właśnie on powiedział taką ważną rzecz, że nawet jeżeli nie czujesz się w 100% najlepszym zawodnikiem, nie jesteś jeszcze najlepszym zawodnikiem, to musisz mieć głowę i wiarę w to, że jesteś najlepszy i nie możesz nawet na sekundę zwątpić. I tak samo jest tutaj. Ja często nawet widząc osoby, które nawet zaczną nagrywać rolkę, czy tam jakiegoś storiesa po wielu jakichś tam perturbacjach, boję się pokazywać przed kamerą i tak dalej, kogo to w ogóle interesuje, że ty się boisz nagrywać przed kamerą. Jeżeli chcesz mieć wielkie marzenia, masz te wielkie marzenia, chcesz coś zmienić w swoim życiu, no to nie ma tutaj taryfy ulgowej, że ty czegoś nie chcesz. No to jest właśnie twoja ta strefa komfortu, w której się świetnie czujesz, ale to, w czym świetnie się czujesz, to twoje ciepełko, które masz, zaprowadziło cię do tego miejsca, z którego chcesz uciec. Więc musisz, żeby uciec i być w innym miejscu, w swoim wymarzonym miejscu, no to musisz po prostu zacząć robić inne rzeczy, które są totalnie nieprzyjemne. Mój progres dało mi to, że robiłem rzeczy ryzykowne, rzeczy, które były dla mnie nieprzyjemne i tak dalej. I to dopiero wtedy mam progres. Więc chodzi o to, że jeżeli chcesz zarabiać 100 tysięcy, czy nawet zacząć od tych 10 tysięcy złotych, to jak ty przede mną staniesz, to ja muszę widzieć, że to jest osoba, która ma takiego powera, która ma taką wiarę w siebie, że ona może zarabiać 100 tysięcy. Nie możesz wyglądać jak ostatnia bieda, jak ostatnia osoba, która boi się wszystkiego, która jest szarą myszką, która używa swojego głosu i wybrzmiewa jej tembr głosu, barwa głosu, to ja słyszę, co by nie mówiła, to słyszę przepraszam, że żyję i w ogóle do niczego się nie nadaje, przepraszam jeszcze 100 razy ciebie. Nie może być twoje życie na przepraszam ciągle. Ty masz po prostu być waleczny, masz walczyć o to, co jest ci potrzebne, czego chcesz, w co sobie wierzysz, bo to są właśnie twoje marzenia. Ty zagospodarowujesz sobie swój świat, ty siebie kreujesz. Nie możesz być hej mamo, tato, tak mnie wymyśliłeś, że miałam pójść do tej szkoły, hej moje kochane społeczeństwo, tak mnie osadziliście, że czuję się jak ostatnia dupa wołowa, to jest super, w ogóle wam dziękuję. No nie, masz sam albo sama zadbać o siebie. Ja ostatnio wrzuciłem na storiesy, gdzieś tam przeglądałem sobie dokumenty i była teczka ZUS, więc się zastanowiłem, o co chodzi z tym ZUS-em i tam znalazłem przez przypadek moje świadectwo pracy, gdy byłem, zaczynam od zawodówki, no były praktyki, pracowało się w tak zwanych, ja to akurat w zakładach mięsnych, dosyć ciekawe przeżycie. I w wieku 15 lat już pracowałem, uczyłem się pracy. I chodzi o to, że tam miałem napisane, że miesięcznie zarabiałem na takich praktykach 40 zł miesięcznie. Pamiętam, że to mi wystarczało tam kupić sobie, mogłem kasetę, jakieś tam struny i gdybym w to uwierzył, gdybym się tak zdefiniował na całe życie, oczywiście później mógłbym zarabiać 3000 zł, czyli najniższą krajową albo tam średnią jakąś pensję, ale gdybym w to uwierzył, że ktoś może mnie zdefiniować na całe życie, czyli że ci przybijają ogólnie etykietę i do 80 masz być dupą wołową albo człowiekiem typu przepraszam za wszystko i przepraszam, że żyję i nie chcę więcej od świata, tylko 3000, resztę oddam na tacę czy w inne miejsca. Nie możesz sobie pozwolić, że ktoś cię definiuje. Po to masz wolną wolę, po to masz tą wolność, po to chcesz mieć firmę, żeby być osobą wolną, żeby właśnie siebie definiować. A definiowanie siebie polega na tym, że zapisujesz sobie cele, Co chcesz osiągnąć, co chcesz przeżyć, ile chcesz zarabiać. Opisujesz sobie, jak chcesz, żeby wyglądał twój dzień, jak chcesz, żeby ten dzień się zaczynał, jak chcesz, żeby się kończył, jak żeby przebiegał, jak się chcesz czuć. Czy naprawdę sobie zapisałeś kiedyś, że chcę się czuć mega zestresowany, chcę się czuć niepotrzebny, chcę się czuć tak, że jak dostaję przelew, to chce mi się płakać i czuję, że nie wykorzystuję swojego potencjału. Czy to jest twoja kreacja? Czy tak siebie wymyśliłeś? Więc kto steruje twoim życiem? Ty czy całe otoczenie? Więc weź życie w swoje ręce, a życie w swoje ręce bierze się wtedy, kiedy bierzesz odpowiedzialność. Więc jak dasz ciała i nie wyjdzie ci na przykład budowanie listy mailingowej, no to bierz to na klatę i mówisz sobie, dobra, co mogę zrobić, żeby to zrobić? A nie jeju, świat jest zły, bo mi coś nie wyszło. Więc tego ci życzę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu. Jeżeli ten podcast był dla ciebie wartościowy, poryczałeś się albo poryczałaś, albo się uśmiechnąłeś, napisz do mnie na Instagramie, będzie mi miło i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.